Dziennik pokładowy Wektora Wiedzy Wsparcia Innowacji. Mamy dziewiątego września, jest godzina ósma zero zero. Lecę na przyrzeszowską Jasionkę do Parku Naukowo-Technologicznego Aeropolis na śniadanie biznesowe, którego przewodnim tematem są dotacje na innowacje. E, organizatorem jest między innymi rarr, także jadę zobaczyć, jak było. Jest występ kilku gości, będą panele dyskusyjne, będą konferencje, będą wystąpienia, będzie też networking, także jeżeli jesteście ciekaw, to zostańcie do końca tego odcinka. Wszystko co dobre szybko się kończy, tak więc i ta konferencja już dobiegła końca. Jeżeli miałbym ją w jakiś sposób pod-, podsumować, to duże brawa dla rarru, bardzo fajne zaangażowanie, bardzo dobrze przygotowana konferencja. Eee, ciekawe prelekcje skupiające się na trzech głównonurtowych projektach unijnych, które teraz są do wzięcia, czyli Ścieżka Smart, kredyt ekologiczny, e, no i jeden projekt z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego. To jest projekt, e, taka mini ścieżka Smart, e, to był chyba numerek jeden jeden, e, gdzie mamy właśnie dofinansowanie na przeprowadzenie prac badawczo-rozwojowych oraz ich komercjalizację. Jest pięć modułów, e, o tym odcinku też opowiadamy, tak jak zresztą i o wszystkich. Tak więc możecie sobie wejść pod filmem i kliknąć na poszczególne linki, żeby przenieść się do naszych filmów, gdzie również opowiadamy o tych projektach. Pierwsza prezentacja pana z PARP-u, e, o kredycie ekologicznym. Bardzo fajnie jakby tutaj zostało też zaakcentowane, że kredyt ekologiczny będzie z perspektywy czasu wypierał kredyt technologiczny, którego było już siedem edycji. E, bardzo dobrze powiedziane to, że mm, jakby Unia Europejska i fundusze europejskie bardzo zmierzają w, w tym kierunku proekologicznym, e, i zazielenieniu przedsiębiorstw. Jedyna rzecz, która mi troszkę nie zagrała, to to, że, e, pan wspomniał o tym, że nie będzie można wymienić samych maszyn. To było na pytanie tutaj pana prowadzącego. E, Pan powiedział, że nie będzie można wymienić samych maszyn, mimo że uzyskamy ten trzydziestoprocentowy, e, zysk energetyczny w ramach, e, w ramach audytu energetycznego. No a na stronie B G Q, na oficjalnej stronie B G Q, w najczęściej zadawanych pytaniach jest powiedziane, że można stermomodernizować firmę, można wymienić jak gdyby maszyny i nie trzeba tego jak gdyby łączyć. Więc tutaj mam małą rozpiętość. E, jak tak na dobrą sprawę jest naprawdę, ponieważ mówię, w najczęściej zadawanych pytaniach B G Q jest napisane, że jak najbardziej można wymienić same maszyny i nie trzeba całościowo termomodernizować firmy. No tutaj na prelekcji zostało powiedziane inaczej, więc zobaczymy, jak będzie naprawdę w, pod kątem oceniającym.
Drugi omawiany projekt to była ścieżka Smart, czyli chyba najgorętszy projekt, jeżeli chodzi teraz o fundusze europejskie. Najgorętszy pod tym kątem, że ma w sobie dużo modułów, w których można skorzystać. Jest tak na dobrą sprawę zaszytych tam wiele projektów w ramach jednego. Świetnie powiedziane to, że jakby w ścieżce Smart nie trzeba przechodzić wszystkich modułów, nawet te moduły obligatoryjne można wykorzystać jakby jeden z nich, czyli na przykład firma może wystartować w, we wdrożeniu prac, prac, wyników prac badawczo-rozwojowych. Dlatego jeżeli wcześniej robiliście prace badawczo-rozwojowe, jeżeli macie bada-, prace badawczo-rozwojowe, to ścieżka Smart jest również dla Was i to było bardzo fajnie zaakcentowane, bardzo mi się to podobało. W poprzedniej perspektywie był taki projekt Bony na innowacje, gdzie P A R P nie zdążył z drugim etapem wdrożeniowym i bardzo duża część klientów w Polsce została z pracami badawczo-rozwojowymi z pierwszego etapu, więc jeżeli je macie i jeszcze je nie skomercjalizowaliście i nie wdrożyliście ich wyników, to ścieżka Smart jest bardzo fajnym rozwiązaniem, z którego możecie skorzystać właśnie komercjalizując tę pracę. Inną bardzo fajną rzeczą, która, która bardzo często jest zadawana i która jakby tutaj gratuluję dla pani prowadzącej, że, że to powiedziała, jest to, czy jeżeli na przykład złożę dofinansowanie na ścieżkę Smart, zrobię prace badawczo-rozwojowe, skomercjalizuję je i będę chciał na przykład wystartować w targach zagranicznych yy, i tutaj ten moduł położę, to co dzieje się z projektem? I tutaj bardzo fajnie pani zaakcentowała to, że jakby projekt nie zostanie położony. Jeżeli ten, ten etap, ten moduł internacjonalizacji nie zostanie jakby oceniony poprawnie, nie, nie zostanie zakwalifikowany, no to jak gdyby nie kładziemy całego projektu, tylko P A R P wtedy Was będzie pytał, czy chcecie sobie jakby wdrożyć te dwa pierwsze etapy, czyli prace badawczo-rozwojowe i ich komercjalizacja. I tutaj bardzo fajnie tutaj P A R P postąpił w tej kwestii. Trzecim modułem, na który osobiście bardzo czekałem, yy, o Jezu, remontują nam tą drogę, krót... <laughs> Ach, za Jasionką. Yy, trzecim bardzo fajnym, yy, źle pojechałem. Trzecim modułem, na który osobiście bardzo czekałem, był, był panel dotyczący naszego regionalnego Urzędu Marszałkowskiego, gdzie mamy do wzięcia tak na dobrą sprawę kilka projektów. No i tutaj bardzo fajnie prelegent wykorzystał ten swój czas na prezentację jednego konkursu. Chodzi tutaj o konkurs jeden jeden, czyli dofinansowanie na przeprowadzenie prac B plus L oraz ich komercjalizację. Bardzo mi się podobało, w jaki sposób to nazwał, czyli taka nasza mała podkarpacka ścieżka Smart. To było, to było takie, jakby tra-, takie, takie w dziesiątkę, bym powiedział, i, i jest to w istocie bardzo fajny projekt. Jeżeli chcecie posłuchać więcej, oczywiście, e, razem z Moniką o tym projekcie ra-, także opowiadałem. Możecie wskoczyć na naszą stronę, albo tutaj Wam się wyświetla po prostu link, może będzie szybciej. E, Ostatnim takim podsumowującym modułem e, było, jak właściwie napisać projekt. Tutaj pani z, z rarru z bardzo dużym doświadczeniem opowiedziała o, o tym, jak przygotować się do napisania wniosku. Myślę, że to było całkiem ciekawe, takie krótkie kompendium wiedzy dla firm, które samodzielnie chcą przygotowywać wnioski i fajnie tutaj świadomościowo ugryzła wiele tematów. Bardzo mi się podobało to, że bardzo dużo firm myśli, że w tydzień czy w półtorej tygodnia przygotujemy się do projektu, w ogóle w parę dni napiszemy wniosek i go złożymy. I tutaj bardzo fajnie pani powiedziała, że by przygotować się do projektu, to tak na dobrą sprawę potrzebujemy zacząć myśleć o nim na kilka miesięcy przed złożeniem wniosku, żeby się do niego dobrze przygotować. I to, co najbardziej mi się podobało w tej prelekcji, to, to było to, że jakby dobre firmy, dobre firmy konsultingowe, dobre firmy, które piszą wnioski, nie piszą wniosków za darmo, nie piszą wniosków za sukces. Wiele razy tą kwestię poruszamy na rozmowach z naszymi klientami. Wiele razy firmy mówią, że nie wiem, nawiązaliśmy albo chcemy nawiązać współpracę z firmą, która rozlicza się tylko za sukces. Z jednej strony na papierze jest to bardzo uczciwe, z drugiej strony mamy często przykre doświadczenia takie, że, że te firmy jakby zrobią wszystko, żeby ten wniosek ostatecznie przeszedł, więc pewne kryteria, które są dodatkowo punktowane, są bardzo często windowane na maksa po to, żeby wniosek przeszedł i faktycznie te wnioski często być może i przechodzą, no ale później firmy mogą mieć olbrzymi problem z realizacją tego projektu. Dlatego tutaj fajnie zostało to zaakcentowane, że dobre firmy piszą projekty nie za darmo, tylko za opłatą. I, i to mi się osobiście bardzo podobało. No, jakby taka duża, duża dojrzałość rynkowa. Okej, no to czas na krótkie podsumowanie, nie ma co przedłużać. Uważam, że rarr zrobił naprawdę całkiem ciekawą konferencję skupiającą się na trzech głównonurtowych konkursach, które teraz Unia dystrybuuje. Bardzo podobało mi się to, że o wszystkich konkursach zostały powiedziane najważniejsze kwestie w bardzo dużej informacyjnej pigułce, bardziej takiej zachęcające przedsiębiorstwa i pokazujące, że warto startować w tych projektach i że to są bardzo dobrze przemyślane i, i przygotowane projekty dla przedsiębiorców. Tak więc jeżeli rarr jeszcze w przyszłości będzie takie prelekcje robił, a na pewno będzie, to polecam na nich być, bo można się dowiedzieć kilka fajnych rzeczy. Było sporo czasu na networking, jak już wspomniałem, tak więc naprawdę warto. Ja już wracam do firmy, zmontować ten materiał, także siema. No nie wierzę, wróciłem na tą samą drogę, co byłem. Zrobiłem kółko i wróciłem. <laughs>